Irysy dzieli się co 3 lub 4 lata po kwitnieniu, aby były bardziej kwitnące, ułatwić czyszczenie i przede wszystkim je odmłodzić. Kwitnienie irysów po 3 do 4 latach od posadzenia maleje. Niektóre odmiany najbardziej żywotne, często niebieskie, zagłuszają inne kolory. Perz i powój osiedlają się między kłączami i staje się niemożliwe, aby utrzymać je w czystości. Rabata wygląda na zaniedbaną. Irysy dzieli się po kwitnieniu, czyli na początku lata, i można to kontynuować przez kilka tygodni. Za pomocą wideł ogrodowych podnieś kłącza. Są płytko osadzone i łatwo się odrywają. Potrząśnij nimi, aby usunąć jak najwięcej ziemi, a przede wszystkim, aby wyciągnąć niepożądane korzenie. Dwa psy zębate, dwa powoje dla najbardziej uporczywych. Albo przesadzasz je w to samo miejsce po odchwaszczeniu terenu, albo przesadzasz je gdzie indziej. Kłącza są oddzielane, aby ułatwić ich przygotowanie. Ciemne części oddalone od szyjki są systematycznie usuwane. Zachowaj dobrze wypełnione kłącza z młodymi, rosnącymi korzeniami. Małe cięcie w kształcie uszu królika jest konieczne, aby zrównoważyć irysy z długimi liśćmi. Nie stoją prosto. Irysy sadzi się na słońcu w lekkiej ziemi, spulchnionej na 20 cm. W lepkiej ziemi należy wsypać trochę piasku rzecznego, aby osuszyć glebę. Ta technika zapobiega gniciu korzeni. Kłącza zakopuje się do połowy i nie więcej. Zawsze muszą być widoczne. Mogą być umieszczone w kręgu z liśćmi na zewnątrz, licząc 7 do 10 roślin na metr kwadratowy. Po posadzeniu podlej irysy, aby ubić ziemię i aby korzenie przylegały do gleby. A w przyszłą wiosnę będziesz cieszyć się pięknym kwitnieniem irysów w swoim ogrodzie.